Panie profesorze, proszę mi powiedzieć, który z tych dwóch transportów bardziej się opłaca i dlaczego?
No.
I jeszcze też, który byś wolał? Bo żeby teraz było proste i wyjaśnione. Pierwszy transport to jest wylot z Polski do Niemiec. Zresztą tam potem miał 113 km podlotu i kółko na Hiszpanię, z powrotem do Niemiec, do innego kodu. 5300 euro obrotu, 4000 w zaokrągleniu 100 km. A drugi to auto, w ogóle to była taka historia dość pokręcona, bo auto było tak, że pojechało, załadowało, to było zlecenie Dagmary, załadowało, pojechało, jechało 180 km i nagle krzyczą, że ej, wracajcie się, bo to nie ten towar. No my, no dobra, no to jak tak, no to się wracamy, co nie? Dogadaliśmy się, za te kółko tam te 180 plus z powrotem przewoźnik dostał 500 euro po samej Polsce, więc jakby tragedii z tym nie ma. Ale oni twierdzą, że teraz ten towar, który będzie dla ciebie, znaczy dla nas, będzie dopiero jutro.
Aha.
No to nie, no to złapaliśmy na szybkości złapaliśmy ładunek do Niemiec, do Lidla i okazało się, że dokumenty w Lidlu się nie zgadzają i nie mogą go zrzucić, ani w czwartek go nie chcieli zrzucić, ani w piątek go nie chcieli zrzucić, zrzucili go dopiero w poniedziałek. Ale sumarycznie za wszystkie przestoje, za to wszystko plus dodatkowy magazyn zastępczy, 3450 euro obrotu, 1800 km, z czego z 500, z 550 po Polsce. Dlaczego według ciebie transport A albo transport B? No właśnie, który jest lepszy?
Lepszy jest A.
Dlaczego? Bo wszyscy w komentarzach piszą, że lepszy jest B, czyli ten z przestojem.
No nie, no <laughs> jak sobie tak na szybko przeliczyłem, no to wychodzi tam, jeżeli było to takie samo paliwo wypalone, koszty na Hiszpanię są dużo mniejsze niż byłyby na te Niemcy, nawet jeżeli te 500 kilometrów było pojechane Polską, a to już sobie odliczyłem, no to powiedzmy, że za ten krótki 1900 kilometrów, powiedzmy niecałe, kosztów mi się tak wyliczyłem gdzieś koło 2100 zł za same Niemcy, tyle samo paliwa, policząc, że 25 litrów. Przyjąłem ten sam litraż na Hiszpanii, kierowcę dołożyłem, stałe koszty i wyszło mi, że pierwszy kurs jest
Rentowniejszy.
z tych kilometrów, które tak, jest o 2,5 tysiąca wyjdzie lepiej dla tego pierwszego przewoźnika, a sobie wtrącę, chyba że ten pierwszy, no nie chyba że, bo już na pewno ten jeden tydzień, ale drugim tygodniem ten drugi przewoźnik może nadgonić, bo ten pierwszy już nie będzie miał godzin do wyjazdu.
Mhm. Tak, tak, to jest jedynie.
To jest tylko takie coś, że możesz sobie później tym drugim tygodniem nadgonić i zrobić w drugą stronę, nie?
Tak.
Ten pierwszy zrobi po prostu mniej kilometrów, bo nie będzie miał godzin, a drugi sobie nadgoni tym, że będzie miał godziny i narobi kilometrów i obrotu.
Dobra, a ty jako kierowca.
Ale w tym pierwszym tygodniu to pierwszy ma na pewno lepiej.
Dobra, a ty jako kierowca powiedz mi, Co byś wolał? Siedzieć na dupie przez 5 dni i mieć za to zapłacone? Czy wolałbyś gnać na tą Hiszpanię?
Nie. Ja bym wolał grać na Hiszpanię, bo wiesz, jak siedzisz, to ci się nudzi i głupoty do głowy przychodzą, a jak jedziesz, pracujesz, to wiesz, czas szybciej leci, ta rozłąka jest taka bardziej do zniesienia.
No, bo kierowca, który siedział i czekał na ten rozładunek, no to de facto nie był zadowolony. Był bardzo niezadowolony. A ten, który gnał na, w sumie to nie gorąco już Hiszpanię, bo jest zimno, no to przeszczęśliwy, o Jezu, jak szczęśliwy, że piękna Hiszpania, jak on dawno w Hiszpanii.
Mhm. Przeszczęśliwy, że jedzie.
To też szef kierowca, wiesz?
No i no.
I jak on usłyszał, że o Jezu, jak dobrze sobie, nie?
No jak ja usłyszałem pierwszy raz na Portugalii, co mi Dagmara tam wlepiła, mówię, kurczę, ona mi wysyła, nie? Ale ogólnie summa summarum to byłem mega zadowolony pierwszy raz w Portugalii, to tam wiesz, Czechy.
No. Bo ty pojechałeś do Portugalii, potem do Francji, z Francji do Anglii? Nie.
Nie, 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 nie. Pojechałem na wylot na Niemcy, z Niemiec na Portugalię, tam było chyba 2400 kilometrów.
Mhm.
Później poleciałem na Hiszpanię na pusto załadować do Francji i z Francji przerzut po Francji i później z Francji poleciałem na Czechy.
Mhm.
Na Czechy, do Jihlavy, w Jihlavie płyta i teraz ci powiem, nie pamiętam, no, z tą płytą Niemcy?
A, było, było, było. Mhm. Ty, a tobie wtedy tacho kiedy się wywaliło?
Na Czechach, jak na Czechy dojechałem, to miałem 89 chyba godzin, czy 88,5 godziny.
Mhm.
Tam półtorej godzinki mi zabrakło i... Znaczy zabrakło, nie zabrakło, tylko w sensie i było bo po pojeździe, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Na 2 tygodnie. No wtedy było jo.
Czyli, no dobra, a jakbyś tak miał to wrzucić, co byś wolał? Wyżej płatne, krótkie transporty, nie wiem, po Niemczech, czy właśnie takie dalekie loty? Bo ja mam, wiesz, dlaczego o tym pytam? Może słowo wyjaśnienia, bo mam przewoźników, którzy mają kierowców, którzy na przykład bardzo nie lubią właśnie takiej roboty z dnia na dzień, że trzeba rozpinać, ustawiać, spinać, i by chcieli załadować i na 3-4 dni lecieć.
Mhm.
I to jest całkowicie zrozumiałe. A z drugiej strony są przewoźnicy, którzy mówią, nie, zresztą ty tak mówiłeś, że mi się nudzi, jakby miałbym załadować i jechać teraz, tego to jest...
No, chciałem to powiedzieć. No ja jak jechałem te 3 dni, czy 3 dni chyba tam tą Portugalię, mówię, kiedy to się skończy? Mówię, przecież no ty jazda, nie? No 9, 9, 10 godzin pojedziesz, pach, pauza, nie? No i stoisz znowu te 12-13 godzin, no bo nie pojedziesz o 4 rano, no bo po co, nie? I po co staniesz o godzinie 16 w tej lampie i będziesz stał, no to lepiej się przespać dłużej, sobie nad ranem ruszyć i jechać, nie?
Mhm.
Ale to jest, wiesz, kwestia przyzwyczajenia, bo jeżeli ktoś tak jeździ cały czas, to on jest do tego przyzwyczajony, on to już ma, wiesz, wbite w, a jak my tutaj robimy tak naprawdę, że ja się jutro załaduję rano, ja w środę rano jestem w Humpolcu na rozładunku, to tam nie będzie, że nie, nie?
Mhm. A ile ty masz kilometrów tam?
No, tą moją drogą wyjdzie mi z podlotem 977 km.
No to dojadę tutaj, było chyba z rozładunku było 60, no to zostanie jakieś 920.
A ty nie ładujesz w strefie przygranicznej już? To nie jest już tam, ty to będziesz miał tam znaki. Tam są znaki.
Gdzie? Nie, wiesz co?
No, bo to jest przy Braniewie, to już tam jest, że...
Coś ci powiem. Nie no, tu stąd 40 kilometrów.
No tak, ale tam już mniej więcej chyba tam się to zaczyna, bo ja ostatnio jak latałem na moto, to tak już było, co nie? Przy samym Braniewie już tam się zaczyna.
No jest Braniewo faktycznie kawałeczek, nie? Kiedyś pamiętam na Czechach ładowałem w taborze na naczepę te worki.
Mhm. Mhm.
Normalnie luzem naładowali i tutaj na wagon, nie?
Mhm.
Do Braniewa przywoziłem. Kurwa, pół dnia rozładunek, pół dnia załadunek.
Dobra, mam inne pytanie. Ważne. Czego ty tak naprawdę nie lubisz robić? I nie mówię już o tam, wiesz, o płaceniu ZUS-u czy takich innych rzeczach, tylko po prostu o stricte robocie zawodowej jako kierowcy.
Mhm. W zawodowych tematach nie lubię stać.
No to ja wiem, że nie lubisz stać, bo to już wiemy, ale tak poza tym.
Nie wiem, jak ktoś wymyśla głupoty powiedzmy z zabezpieczeniem ładunku, nie? Ty wiesz, masz 22, 24 lata doświadczenia, a przychodzi ci taki kwaksy, który ma tam 20 lat, może łącznie żyje i on ci mówi, jak ty masz zabezpieczyć towar, czy masz zrobić to, tamto, siam, to sam, to jak sam dobrze wiesz, że jak zrobisz po swojemu, to będzie dużo lepiej niż on ci pokazuje. No to takie rzeczy mnie tam drażnią.
No może oni mają BHP swoje, wiesz, ma narzucone. Wiesz, jest to może ten,
No też może być, no ale to
ale ja wiem, ale powiedz mi szczerze, są takie miejsca albo, nie, nazw nie mów, ale czy są takie firmy, że jak widzisz nazwę tej firmy, to już mówisz, ja stary, no dawaj, no, dawaj, jakby ciemno się dopiero niedługo zrobi, można opowiadać.
nie wiem, ile masz czasu? <laughs> No to może zejść. Może zejść trochę. No jest kilka takich, że po prostu jak bramę widzisz nazwę firmy, to całe szczęście, bo no, powodów jest kilka, no ogólnie już nawet pomijając to, że czasami to się traktują, jak wiesz, tam psa przy budzie, a czasami nawet gorzej, nie?
Ale dlaczego? Ale dlaczego? Z jakiego powodu?
Ale ten czas oczekiwania, idziesz do tego okienka, powiedzmy się zarejestrować na ten załadunek, nie? To widzisz osobę, która ma cię zarejestrować, i widzisz, że patrzy się gdzieś ten komputer, nawet szpyknie przez to swoje prawe ramię, powiedzmy, że widzi cię, że stoisz i tak nie podejdzie, nie? To mnie normalnie ten brak szacunku mnie tak chyba trochę dobija z ich strony.
Ale to jest niezależne od kraju, po prostu oni się wszyscy...
Wiesz.
No bo wiesz, to jest takie...
Nie, bo to jest, w Polsce znajdziesz takie firmy, że będą cię tam po rączkach całowali, cześć, siema, o, wszystko jest w porządku, tak na przykład teraz chciałbym zrzucić tą częściówkę tego drewna, no mega firma, chyba im komentarz faktycznie sobie fajny wstawię, a są firmy, że po prostu kijem, z kijem i to takim 3-metrowym.
Mhm. Mhm.
I to jest w każdym kraju, bo i we Włoszech trafisz na normalnych ludzi i trafisz na głąbów.
Ale to jest przez te ich BHP jakieś narzucone na firmy, jakieś regulacje, zasady.
Nie, to jest, wiesz, takie duże molochy, jak tam naprawdę duże firmy chemiczne czy coś, no to ja się nie dziwię, no bo oni tam mają te swoje jakieś tam zasady i tego to jest nie do przekroczenia, no bo oni później mają problemy z tego względu, że ciebie nie dopilnowali, że ty nie założyłeś kasku, nie założyłeś butu, nie założyłeś kamizelki, nie założyłeś tego, nie zrobiłeś tego, stanąłeś tak, a nie inaczej i oni mają wtedy po premii, tak?
Mhm.
No to oni ci tego pilnują, to jest zrozumiałe.
Mhm.
A na takich firmach krzak, rozumiesz, tak powiedzmy, o tutaj taki kawałeczek, nic ci się nie może stać, on ci każe założyć, idziesz naczepę, odpiąć drzwi, powiedzmy, otworzyć drzwi, żeby pod rampę podjechać, i każe kamizelkę założyć, kask i buty ochronne i to i tamto, no to po co to powiedzmy.
A sam nie ma niczego.
A sam najczęściej tak, idzie sobie, no wiesz, na wózek sobie wskakuje, czy tam pokazuje ci i nie ma niczego sam na sobie, nie? Założonego z tych rzeczy ochronnych.
Czyli, ale poczekaj, to...
No, ale w każdym kraju znajdziesz normalnych ludzi i nawet w Niemczech, co ja jestem na nich uczulony, nie? A mi alergia wychodzi, jak ja słyszę Niemcy. I też tam znajdziesz ludzi normalnych i też znajdziesz popierdzielonych, nie?
Dobra, to teraz dodatkowe pytanie konkursowe. Ilu Niemców jest w Niemczech na załadunkach?
A no,
Na 10 osób, ilu trafisz tam Niemców, a ilu jest Polaków, Rumunów, Rosjan, nie wiem, wymieniaj.
a na załadunkach. Nie no, powiem to tak, no to tak jest, 70% jest obcokrajowców.
Turków, Turcy to chyba dużo, co? Czyli praktycznie Niemiec w Niemczech nie ma.
No, no nie, no nie słyszałeś tego kawału, jak to było? Gdzie ty chcesz jechać do Niemiec, to do pracy, jak ty ani słowa po turecku nie mówisz. No, no także...
To tak. No dobra, no ale oni wszyscy są mimo wszystko... Znaczy ja ogólnie zauważyłem taki trend i teraz jest coraz więcej ogólnie, wiesz, bo ja już to nieraz mówiłem. Jak ja do kogoś dzwonię i słyszę po drugiej stronie taki, wiesz, starszą osobę i słyszę tego Niemca gadającego po niemiecku, no to ja wiem, że będzie dobrze.
Mm.
Ale w większości to w tym momencie to po samym nazwisku ty wiesz, patrzysz i mówisz, jak to wymówić?
Jaki Niemiec.
Ja wiesz, ja mam problem z wymówieniem. I dzwonię i czy ja mogę rozmawiać z... Poddaję się.
No.
Z tym kolegą.
No tak, no bo to tak. Wiesz, to wszędzie ludzie wyimigrowali do tej pracy, nie? No w każdym kraju Polaka znajdziesz. Ja ci chciałem właśnie teraz powiedzieć, w tej dużej firmie, co się ładowałem teraz w piątek tak późno, na Włochy, no to powiem tobie na tym, na magazynie ładują Niemcy, bo babka mnie ładowała, a w biurze sami Polacy i jedna Czeszka.
Mhm. No. Tak. Mhm. Mhm.
Uwierzysz w to?
Na odwrót, że jest?
Niemcy ładują, na odwrót, Niemcy ładują, Niemka mnie ładowała, taka starsza kobitka, nie?
Mhm.
W porządku. Tym pierwszym razem, bo tym drugim to nawet na magazyn nie czekałem, bo się odpiąłem, bo tam za długo było czekanie.
Mhm.
Ale normalnie w biurze masz samych Polaków.
Ale jakby, no bo wiesz, Polacy bardziej kompetentni, no umówmy się, no wiesz.
Jak Bozie kocham. Nie no wiesz, nie, bo po prostu już jeździ polska firma, bo to nawet ta firma spod Gniezna obsługuje,
No. Mhm.
no to tam mój sąsiad powiedzmy, nie?
Mhm.
Tak naprawdę tam praktycznie sami Polacy jeżdżą.
Mhm.
I się nie odezwiesz, to jest albo Ukrainiec, albo Polak, albo wiesz, ktoś ze wschodu, nie?
No tak, a łatwiej posadzić Polaka, niżeli nauczyć się polskiego.
A łatwiej się dogadać. No, łatwiej.
Te ładunki, co ładowałeś się na Włochy, nie powiemy gdzie, ale tego, ogólnie złapałem kontakt, oni mają tego dużo.
Mhm.
No i już wiesz, to wszystko oczywiście znika na mailach, bo z ciekawości się napisałem, po prostu czy coś ma, zaproponował mi jeszcze i teraz auto zrzuca się Włochy 70, to jeszcze niżej niż ty byłeś. I wiesz, i ty tam jak ładowałeś w tym regionie przy Fussen, to poleciałeś przez Fussen, bo tak prawo jest.
Mhm. Mhm.
Zresztą ja to sprawdzałem z austriacką policją, dokumenty mam na to i tak dalej.
Mhm.
No i miałem załadunek i tam Ukrainiec się ładuje. I wielka dyskusja, w sensie czy on może, czy on powinien, czy on nie może, bo tam są olbrzymie mandaty i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I finalnie pojechali naokoło.
No ja też się pytałem Bartka, bo mówię, kurde, ty, on trasę mi wyznaczył przez Fussen, nie? Mówię, okej, wiedziałem, że przybrała min. Kojarzysz tego TikToka.
Mhm.
Tam nawet Bartkowi wysłałem mapkę. Obszar, którego gdzie się ładujesz czy zrzucasz, że możesz jechać, nie?
Mhm.
Jak się ładujesz w tym obszarze czerwonym, powiedzmy dookoła tej granicy, to jest około 100 kilometrów. I tyle samo mniej więcej kilometrów właśnie jest z tej firmy, co się ładujemy, do Fussen.
Tak. Mhm.
Więc podejrzewam, że oni do tych granic, które masz tam
To jest tam mniej więcej Kempten, Augsburg, to tak, no, tak.
koło 100 kilometrów, to możesz po prostu tą granicą jechać, nie?
Tak.
By było powyżej, pewnie gdyby cię tam chwycili, to byłby problem. No i ja ten pierwszy raz też się zastanawiałem, ale jak mi powiedział, że wiesz, przysłał mi faktycznie Bartek też te papiery, nie? W razie kontroli, żeby to tam pokazać, no to pierwszy raz jak jechałem, no tam, nie wiem, strzelam, ale koło 6 radiowozów to było, nie? A tym drugim razem jechałem cichutko, spokojnie, kompletnie, wiesz.
Bo to nie jest trasa tranzytowa.
To nie, tam
Tam jakbyś jechał na przykład, nie wiem, z góry i chciał przeciąć na dół, to nie możesz.
to nie można.
Tylko regionalne dostawy lub regionalne załadunki i tak też stanowi prawo austriackie.
Mhm.
W tranzycie dopuszczone jest tylko i wyłącznie są służby porządkowe.
Mhm.
Więc ja to sprawdzałem, ale oni pojechali naokoło. I wiesz, dlaczego pojechali naokoło? Bo oni boją się tego, że nie dostaną, nie tego, że dostaną mandat, tylko tyle, że im to bardziej podkręcą i nie będą mogli jeździć na zachodzie.
Mhm.
Słuchaj, kiedyś nagrywałem materiał o tym, że według danych statystycznych niemiecki kierowca to już jest stary kierowca. I to taki naprawdę stary kierowca, bo młodzi nie idą. Polski kierowca, a w Polsce też nie ma już młodych do pracy. Powiedz mi szczerze, czy spotykasz młodszych kierowców? Jacy oni są na parkingach, czy gdzieś, czy na tych załadunkach? Wiesz, młodszy kierowca to znaczy nie w podobnym do nas wieku, bo my jesteśmy raczej podobni do siebie wiekowo, tylko wiesz, no takich dwudziestoparolatków.
Mm.
Czy w ogóle tacy istnieją?
No, znaczy bardzo rzadko, nie? Bardzo rzadko, ale to tak wiesz, to jest tak wypsikać się perfumem i najlepiej tylko drzwi otworzyć, nie?
Ale serio miałeś takie doświadczenia? Tak wiesz, jakby... Czy widzisz młode pokolenie kierowców na drogach, jak oni się zachowują?
No,
Bo ja uważam, że nasze pokolenie jest pokoleniem robotnym.
no, tak, nasze tak, ale tam te następne pokolenie, nie, to tam jest, wiesz, tam jest problem chwycić paleciaka gdzieś, nie, na załadunku czy coś.
Tak.
Teraz na przykład zrzucałem tą firmę, o której nie mówimy, no to chłopak przyszedł i czy mógłbym mu pomóc, no bo on nie ogarniał paleciaka elektrycznego, wiesz, że tutaj masz guziczek, on ci się podnosi, a spuszczasz go normalnie jak zwykłego pieska. No i rozładowałem go za niego, no bo bym czekał tam nie wiadomo ile, nie, to mu pomogłem.
I to kierowca był.
No to takie mamy pokolenie, nie, tu nie.
Bo na magazynach więcej spotykasz raczej młodego pokolenia.
Wiesz co, na magazynach w sensie, no powiem ci, że musiałbym się zastanowić mocno, gdzie ostatnio widziałem jakiegoś dużo młodszego kierowcę, który gdzieś tam się ładował, że potrzebował, nie wiem, czy pasy pospinać, czy coś tam się, wiesz, na naczepę wejść, czy drzwi otworzyć, na magazyn wejść, popatrzeć, jak ładują, no to takich to tam widziałem, ale żeby tam gdzieś coś ładować i spinać pasami, to raczej się nie przypomina mi się, żeby coś takiego tutaj miało ostatnio miejsce.
Nie mów, że nie ma w ogóle młodych Dobra, ostatnie pytanie, ostatnie.
No.
Więcej już nie będę miał pytań. Obiecuję.
Luz, ja tu mam czasu do rana.
Temat trzeba zahaczyć. Jesteś szefem kierowcą, więc jesteś nieobiektywny.
<laughs>
Mhm.
No.
Temat tabu w transporcie wśród kierowców jest taki.
No.
Samozaładunek.
I dla mnie nie ma problemu. Ja jak jeździłem nawet...
Ale dlaczego to jest, dlaczego tak jest? Powiedz mi, dlaczego tak jest? Przecież rozmawiasz z tymi ludźmi. Ja wiem, że jakby ogólnie mantra i świętość jest taka, że kierowca nie odpowiada za załadunek albo za rozładunek, tylko ma pospinać, zweryfikować towar, wtedy podpisać dokumenty swoją tam kompetencją i wyjechać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czemu? Przecież też byłeś kiedyś, nie miałeś kiedyś swojej firmy, no.
No nie miałem. No ale nie miałem nigdy problemu z tym, żeby załadować czy rozładować paleciakiem. Dla mnie taki ruch, trochę ruchu, przecież wiecznie siedzimy, nie? Trochę ruchu też nie zaszkodzi, połazić sobie w tą, w prawo, w lewo. Mam kumpla, który jeździ i cały czas rozładowuje, nie? No ma tam te parę groszy dołożone, ale to jest akurat niemiecka firma, tam nie będę tam mówił jaka i ten. No w niemieckiej firmie pracuje, wozi mrożoneczki pod tam też znaną firmę z takimi dwoma żółtymi łukami, na pewno wiesz, o co chodzi. I pod tą firmą jeżdżą tam, to jest też jeszcze inna firma, ale dobra, ogólnie pod nimi tam pracują.
No.
No i po tej, porozwozi po tej i tam sobie tym wózeczkiem elektrycznym jeździ i ma dodatkowo płacone, nie? Ale wiesz, mi się bardziej wydaje, że to jest takie, o, bo ja nie będę robił, bo dlaczego niby mam komuś zrobić dobrze, rozładować go czy coś, przecież on mi za to nie zapłaci, nie? To jest tak w głowę wbite, że my za wszystko musimy mieć zapłacone, nie? To jest taka chęć tej złotówki jednej zarobić więcej. No przecież my ja biorę paleciaka, czasami jak chcą, żebym się zrzucił, to jest dużo szybciej. Pach, pach, rozładujesz, wyjeżdżasz, dziękuję, do widzenia.
No dobra, ale co byś wolał?
A takiemu się...
W deszczu spinać pasami, czy paleciakiem?
No paleciakiem, oczywiście, że paleciakiem, no kurde, no.
No i teraz się znienawidzą wszyscy w internecie.
Ale to w prawie chyba nawet... Zamasz mój numer telefonu.
No.
<laughs>
<laughs>
A nie ma czasami w przepisach, że do 400 kilo to masz obowiązek? Dostawić do początku naczepy?
A tego to ja nie wiem, wiesz?
By trzeba było się zagłębić, ale jakoś tak było.
To trzeba to sprawdzić.
Jakiś czas temu tak było, że do 400 kg nie możesz chyba nawet odmówić za bardzo.
Ale jak miałbym tak zeskalować, co jest najgorszego, jeżeli chodzi o ten temat tabu, to jest tak. Pierwszy stopień to, że trzeba samemu załadować lub rozładować. Kolejny stopień, że trzeba samemu rozładować lub załadować i jeszcze trzeba zeskanować kod QR na każdej palecie.
Mhm. No to tak ma ten kumpel właśnie w Niemczech, że każdą paletę musi cyknąć, nie?
Tak. A jeszcze wyższy poziom to jest załadować lub rozładować, zeskanować kodem QR i jeszcze zdjąć stretch.
No ja jeszcze nie miałem. A to nie, no to tego jeszcze nie miałem.
Ja to miałem kiedyś i był, no to już grubo, co nie? Bo jakby takiego czegoś nie było i to nie był żaden market. To nie był żaden market.
No ale to czemu tą folię musieli się...
Bo taki jest regulamin przyjęcia towaru, co nie? I trzeba było zdjąć tą folię na każdym i pamiętam długie dyskusje z Niemcem, że no nie, no tak jest, po prostu każdy to robi. I rzeczywiście, no kierowca mówi, no wszyscy to robią, są ski rampy i wszyscy jadą i to robią.
Mhm.
Nie wiem dlaczego, czy oni muszą potem ten, no ale trzeba było z każdej zdjąć stretch, pach i do utylizacji. To już był wyższy poziom piekła, że tak powiem.
No, no to jakbyś trafił na jakiegoś nerwowego kierowcę, to zapomnij, to nie masz <laughs> szansy w ogóle.
O, ojej.
Nie ma szans.
Nie, to w rekompensacie daleka Portugalia. No tak.
No.
Bardzo ci dziękuję za tą rozmowę.
O, nie ma sprawy.
Kończymy część oficjalną, teraz my sobie nieoficjalną zrobimy i tyle.
Tak, jedziemy na...